Alchemia Tworzenia. I teraz nie wiem, czy można powiedzieć, że jest wetknięty, czy wyrasta, <laughs> ale wystaje z korka. No zobaczymy, zobaczymy, bo powiem szczerze, że <laughs> najarałam się na to śledztwo z naszym bimbrownikiem. Co ten zakuty łeb nam może tu zrobić? Ale to byłoby super. No bo serca chyba mu nie będziemy wypruwać. Wiecie, no myślę po prostu, jak bardzo byśmy tutaj poszli na skalę globalną, a na ile na lokalną, nie? Ja nie wiem, czy to, czy to ja wymyślam tą historię i dobieram karty, <laughs> czy karty mi wymyślają historię. Dobra, no ej, to się samo wymyśla, no co ja mogę poradzić? Dobra, co za incepcja. <laughs> Dobra, już, już, do brzegu, Katarzyno. Miejsce, w którym spotykają się ludzie do robienia niekoniecznie legalnych rzeczy. Szkoda mi, szkoda mi, ja, ja chcę wiedzieć, co dalej. <laughs> Ja chcę wiedzieć, co dalej.